Witam, witam, z tej strony Klopsik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie to, co odkryłem, mnie bardzo zdziwiło. Zagramy sobie FC Barceloną albo Realem Madryt. Nie wiem. Real czy... No bierzemy Barcę. Kontra na przykład reprezentację... Neymar jest kontra Per. A więc zaczynamy mecz. FC Barcelona kontra reprezentacja Peru. Ping, ping, ping. No dobra. Leo Messi jest tym, a ja będę musiał chyba zrobić zmianę formacji. To jest... Nie, nie będę chyba musiał robić zmian. Oj, chyba nie ten dribbling użyłem. Miało być podanie, ale to nie wyszło. I teraz Messi! No nie, no o tym mówiłem, to jest on. To jest on. Messi, gol! No coś pięknego wręcz. Myślę, że to wam się spodoba i zostaniecie do końca odcinka. No za to strzelcie łapejce. Takiej akcji to mi się dawno nie udało zrobić Messi. To, że go mam w drużynie, to nie znaczy, że aż tak dobrze mi idzie. Ale piękna piłka, naprawdę, bardzo ładnie. Jeśli nie to, że to było w jakimś sensie piękne, bo to aż takie normalnie jakieś coś niemożliwego nie było, ale coś fajnego, no ładna akcja po prostu mi wyszła. Do Messiego. Czy znowu uda nam się to zrobić? No i <laughs> oczywiście, że tak. LOL. Messi obraca się z piłką. On... Oj! Oj, <laughs> przekombinowałem. Neymar chciał przechwycić piłkę, ale nie udało mu się. Neymar, jesteś szybszy od niego. Neymar, chłopie! Nie, Umtiti to jest. O ja... Ivan Rakitic do Suareza. Ten pewnie będzie ten pewnie wiecie, do kogo podam. No właśnie. Oj. Oj, trzy. Coś nie wyszło, naprawdę. <coughs> Gerard Piqué do Busquetsa. Ten podaje do Neymara brazylijskiego. Oj! To nie było czyste wejście, panie sędzio. Niech padam. <coughs> Panie sędzio! No naprawdę. Powinien być rzut wolny. A jakby był nawet rzut wolny, to bym go wykonał sobie Messi. Albo nie, przepraszam, Suarez. No co? No i dlaczego? Przecież był faul. To było widać.
Co on zrobił, ten gościu? Dobra, nieważne co on zrobił, po prostu mamy piłkę. Oczywiście, że podaje do tego gościa, do Leo Messiego, który już wie pewnie co zrobi. Oczywiście, że wie. Okiwał obrońcę, no i oczywiście podał do przeciwnika. Wow! Coś pięknego wręcz. <laughs> Nie wiem, tego to nie To nie. Messi. Jak nie chcesz, to nie. Rakitic, no chłopie! Przecież to leciało do ciebie! Podanie to było, a nie, to nie była kiwka, to było podanie. Przed chwilą jak sfaulowali Neymara, to myślałem, że będzie żółtka kartka. Ale no nawet ostrzeżenia nie dostał. <clears throat> I nawet rzutu wolnego nie dostał. No i wyjdzie, ha, ha, ha. 1-0 już. Ter Stegen wybija piłkę prosto do Luisa Suareza, który poddaje do Leo Messiego. Argentyński prawy skrzydłowy musi się fajnie obrócić jakoś. Teraz podanie do Iwana Rakiticia, który podanie jest do Roberto Lionel Messi. Leo Messi! Jeszcze przy piłce Leo! Jeszcze Messi! Jeszcze Messi! Messi! Co za gol! Niesamowita bramka u tego Argentyńczyka. Po prostu tak jechał, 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 minął obrońców prawie z miejsca. <clears throat> No i po prostu czysto w okienko, no co mogę powiedzieć, prosto w róg. No, Leo, dość z tymi powtórkami, przynajmniej my zaczynamy. Neymar. A ja ostatnio wam nie mówiłem, że ja nie pisałem, muszę wam, to wam powiem na odcinku, że ostatnio sobie taką ładną bramkę strzeliłem L8 z przewrotki, prawda? Pokażę wam, spróbuję to odwzorować. I właśnie teraz. Aj, no nie wyszło. O Boże, ale strzał. O ja, ale okazja. A nie, nie, nie okazja. Ja myślałem, że on poda do mojego. Neymar Junior. Ej, nie Umtiti, nie ty. To podaj, że do tego Neymara biednego. Co? No nie wierzę wręcz. O. Ja myślałem, że poda tamtego. <clears throat> Naprawdę, naprawdę się tak głupio ustawił gościu.
I teraz Andres, ja teraz patrzę bardziej na nazwiska, bo Rakitic, chociaż spróbuję jeszcze raz przewrotki. Chłopie, ustaw się tyłem. Ale to nie miał być lobik, to miało być podanie. Chociaż właściwie nawet fajny strzał się mi wyszedł. No oczywiście niecelne podanie. Tylko czego mogliście się spodziewać po takim nobie jak ja? Znaczy takim proksu. <clears throat> What happened? Patrzcie teraz. Oj. I bom! Iniesta! <clears throat> Wow! Teraz się nie spodziewałem takiego gola, naprawdę. Myślałem, że on to, ale... Jak ten gol padł? <coughs> Chwila, czekaj, co? A, bo on odebrał i wtedy on strzelił gola. No dobrze, no więc... I teraz Suarez! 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 Aaaa! I Suarez wypuszczony i nie strzela bramki, chociaż zrobił rajdzik przez całą pół boiska. Niech to się ustawi tyłem. O, patrz! To tak nie wiedziałem, że się da. Niech się żeś tu... O, tu... No, ustaw się! Ja chcę, żebyś strzelił z przewrotki. No. Gdzie tu? To tak się da? No bienie, no bienie, no bienie i bam. Hat-trick. No bo czemu nie? A czemu nie? A co? Ja tak pomyślałem, a co tam, strzelę sobie hat-tricka Messi. No co, przecież to jest taki dobry piłkarz. Ale bramkarz zachował się idiotycznie, naprawdę. Muszę tylko tak powiedzieć, bo on zamiast to łatwo wyłapać, to zrobił ślizg. I to, <clears throat> gdyby nie to, to by <clears throat> według mnie nie padł gol. Gdyby nie to, że ten bramkarz był do dupy. Rakitic, który jeszcze nie strzelił gola. What? Co tu się stało? Chociaż teraz spróbujmy z przewrotki. O, super. Symbole jeden. Przecież się podaje, nie? <clears throat> Nie tak. O, widzicie, ja przytrzymałem guzika, nie podałem. Oj, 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 Neymar sobie <clears throat> dostał piłkę. <clears throat> O lol! <clears throat> Co za dribbling! Po prostu coś fajnego, naprawdę. Coś pięknego. Wow, ale ładnie przyjął piłkę bokiem. Znaczy poczekajmy, bo z tej akcji jeszcze może coś być. Ja nie żartuję, naprawdę może coś być z tego. No spokojnie. O kurde. A, to naprawdę może... Ale głupota, naprawdę. I patrzcie teraz. Patrzcie, jak kiwam tego obrońcę. Jej. <laughs> Ale głupio ze mnie. Nie no, śmieję się chociaż. Umtiti, Umtiti, proszę cię! Zatrzymaj go, no dziękuję wreszcie. Wreszcie cię mogę pochwalić. Ostatnio to strzelił z rzutu karnego. Ugh. Ała! To powinien być... No nie, przecież tam był pociągnięty za koszulkę, a sędzia to olał. <clears throat> No ludzie, ustawcie żeż się! O, ładnie sobie Iniesta przełożył piłkę. No ustawcie się do przewrotki! Ludzie! O, no tak raczej Messi nie strzelisz, wiesz? Już ci od razu tak na... O, wow! Ale to fajnie zrobione. Zawsze jak takie coś mówię, to... Wow, ale to daleko wybił Umtiti. Ała, ej! No ludzie, już aż mi... Przecież co chwilę mi drży pad, że mnie uderzył. <coughs> Gdzie? No! Wreszcie! Jakaś fajna akcja! Dobrze, przejście środkiem, podanie do Messiego, który pewnie będzie się chciał zabawić z obrońcami, ale nie tym razem Messi. Chociaż właściwie. <sighs> Napiszcie mi w komentarzach. I jeżeli dacie mi łapkę, to to będzie coś, jakiś cud, ale powiem wam tak. Napiszcie w komentarzu cymbale, ja się nie obrażę. Naprawdę się nie obrażę. Proszę napiszcie tak, bo to mnie boli, naprawdę. Takie akcje robię i Messi po prostu nie chcę. Chociaż czekajcie, czekajcie, ja już nie gadam, ja już nie gadam. Neymar dośrodkowuje do... Aj, ładnie to przeciął. <clears throat> Będzie out. 85. minuta, nie zwróciłem na to uwagi. Dobrze, Franek strzeli jeszcze jednego gola, tak żeby widzowie ci chcieli oglądać. Chociaż i tak mnie oglądacie, wiem o tym.
I love you. I love you, fan. I love fan. Teraz takiego ładnego gola na zakończenie strzelę. Dobrze? Obiecam, obiecam i strzelę. I nie strzelę, super. Ja obiecałem, znaczy obiecałem, ale obietnicy nie spełniłem, bo to nie było aż takie dobre. Chociaż, czekajcie, Luis Suarez. Luis, Luis, jeszcze Luis, jeszcze Luis, jeszcze Luis. O kurde, to będzie gol. No Boże święty, co to jest za koleś jakiś? Jakiś porąbany chyba jest. <clears throat> Nie no, błagam. Takiego gola strzelić, ja myślałem, że on to spokojnie obroni. A tu byłam, Luis Suarez strzela w 90 minucie i tak pięknie kończymy to spotkanie. 5-0. C, C, C. Wiem, że to nie jest, żaden kraj, że to nie jest drużyna Cristiano, ale to i tak Hiszpania. Więc zostańmy przy C. C. Tak. Jeszcze jeden gol? Jeszcze jeden gol? Proszę. Błagam, niech to wyjdzie. Niech to wyjdzie. Jak to wyjdzie, to się ustrzelę. No nie ustrzelę się. No i chyba nawet dobrze. <clears throat> Aj, Piqué by strzelił. No dobra. O, Leo Messi strzelił hat-tricka. Jej, zapomniałem o tym przez chwilę. I tak kończymy to spotkanie, więc ja byłem widz Klopsik 873 i zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Chociaż czekajcie, nie. Jeszcze tak. No, nie, nie, nie to, nie to. Ta jego pierwsza. O właśnie, widzicie? To nie to, to pierwsze było. Patrzcie teraz. Alleluja, alleluja. Nie nasz... Ja byłem Klopsik 873. Zapraszam was do oglądania kolejnych filmików. I jak nie wspomniałem na pierwszym odcinku, to zapraszam na MagicCoins.pl i narka.